Tic, jak myślisz, czy święty Mikołaj istnieje?
Wydaje mi się, że tak. Chodźmy to sprawdźmy.
Uff, w końcu jesteśmy w domu. Tak długo ta droga trwała.
Ej, zaraz, przecież dzisiaj są Mikołajki. Możemy to sprawdzić. Poczekamy do nocy i zobaczymy, czy Mikołaj przyjdzie.
O, dobry pomysł!
Ej, przecież to jest sen. Nigdy przecież nie będę w kosmosie i na Księżycu. O nie, a ja miałem dzisiaj nie spać całej nocy, żeby zobaczyć, czy Mikołaj istnieje. O, obudź się! O, obudź się! O, obudź się! O!
Niestety Tic przespał całą noc, kiedy Scres bawił się z Mikołajem.